Cześć, witam Was w Otwartej Pracowni. Nazywam się Magdalena Ludynia i zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam, jak tworzymy biżuterię. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się bransoletką na krośnie i przy okazji tworzenia wzoru wspomnę parę słów o prawach autorskich.
Na początku wybieramy wzór na naszą bransoletkę. Możemy coś narysować sami na kartce w kratkę, bądź możemy skorzystać z internetu. Pamiętajmy jednak o tym, że korzystając z internetu, żeby posiłkować się domeną publiczną, czyli zbiorem prac, które nie podlegają już prawom autorskim i z których możemy korzystać dowolnie. Ja do dzisiejszego filmiku wybrałam prosty zygzak, do którego inspiracją były starożytne wzory Azteków. Do przeniesienia wzoru na krosno możemy użyć, tak jak już wspomniałam, kartki w kratkę, bądź przy skomplikowanych wzorach możemy skorzystać z darmowego programu w wersji podstawowej, programu BeadTool, w którym możemy właśnie sami tworzyć wzory, jakie chcemy mieć na bransoletkach.
Po zainstalowaniu programu otwieramy go i pokazuje nam się na samym środku pusta bransoletka, którą będziemy modyfikować. W tym celu po prawej stronie mamy dwie zakładki. Jedna to jest zakładka z kolorami, które możemy sobie wybrać. Odpowiadają one mniej więcej kolorom, jakie są w tej chwili koraliki dostępne na rynku. Ja sobie wybiorę tutaj dwa kolory, tak żeby Wam tylko pokazać, na czym polega praca z tym programem. I ja wybiorę sobie taki czerwony do rysowania. Druga zakładka dotyczy wielkości naszej bransoletki. Możemy sobie wybrać ilość kolumn. Kolumny tutaj odpowiadają nam ilością koralików, jakie będą w każdym rzędzie. Czyli ja sobie wybiorę 7, bo taki będę miała wzór. I ilość rzędów. Tutaj nie ma to większego znaczenia, jeżeli to jest prosty wzór. Natomiast przy bardziej skomplikowanych wzorach warto sobie dodać tyle rzędów, żeby wzór, który nam się będzie powtarzał przez całą bransoletkę, był widoczny w całości. Ja sobie tutaj to zmniejszę do na przykład 25. To, co jeszcze nas interesuje, to będzie po lewej stronie ołówek i gumka. I teraz tak, zaznaczyłam sobie już kolor, czyli mogę rysować wzór.
Po prostu klikamy myszką wybrane kratki. Ja sobie to... Nie, nie da się powiększyć. Jeżeli się pomylimy, to w tym momencie używamy gumki. Przełączamy z powrotem na ołówek i możemy kolorować dalej. Teraz, żeby dokończyć rysunek, zmieniam sobie kolor i dokładam. I mniej więcej tak będzie wyglądał wzór na mojej bransoletce. Wzór już mamy, także czas zabrać się za naszą bransoletkę. Potrzebne nam będą do tego krosno. Ja mam drewniane, takie dostałam pod choinkę. Krosna są różne, są drewniane, są metalowe. Można również zrobić takie krosno samemu w domu z desek drewnianych i gwoździ. Dodatkowo będą potrzebne nam koraliki. Ja mam do naszego wzoru wybrane trzy kolory. Tutaj mamy biały, turkusowy i złoty. Do bransoletek na krośnie najlepiej nadają się koraliki Toho Treasure bądź Miyuki Delica. Z tego względu, że mają cylindryczny kształt i są bardzo równiutkie. Ja na dzisiejszą prezentację wybrałam koraliki Toho Round w rozmiarze 8. Z tego względu, że to są duże koraliki i będzie lepiej je widać na filmiku. Dodatkowo potrzebne są nam nożyczki, nić. Ja używam nici do dość takich grubych. Wydaje mi się, że to są nici do skóry. Do tego jeszcze nam jest potrzebna igła i chyba wszystko. Ja mam już przygotowane krosno, czyli mam naciągniętą osnowę. Jeżeli widać.
O, tak, lepiej będzie widać. Tak jak na naszym wzorze jest 7 rzędów, 7 kolumn, przepraszam. Dodatkowo mam już tutaj przypiętą nitkę, tak zwany wątek, którą będę przeplatała nasze koraliki. Żebyście to dobrze zobaczyli. O, tutaj. Po prostu zawiązuję supełek. Pracę rozpoczynamy przez wykonanie kilku pustych rzędów w celu zabezpieczenia naszej bransoletki. Polega to na tym, że będziemy przewlekać nitkę z igłą nad i pod nitkami osnowy. I teraz tak, przewlekamy tą naszą niteczkę nad jedną nitką osnowy i pod następną, nad i pod. I w drugą stronę robimy to samo, tym razem odwrotnie, czyli tam, gdzie nasz wątek szedł pod nitką osnowy, to teraz robimy, żeby szedł nad. I tak przeplatamy kilka razy. Po kilku takich rządkach wygląda to mniej więcej tak. Teraz możemy otworzyć nasz wzór i po kolei zaczynać pracę. Patrząc na nasz wzór, widzimy, że zaczynamy od jednego czerwonego koralika, w moim wypadku będzie to złoty koralik. Potem mamy 5 białych i jeden niebieski, czyli nawlekamy. Złoty koralik, 5 białych i turkusowy.
Nie. Pomyliłam się. Muszę jeszcze raz zrobić pusty rządek, żeby zacząć z dobrej strony. Pamiętajmy, żeby nitka w momencie zaczynania pracy była ze strony lewej. Teraz nawlekamy. Jeszcze raz. Złoty, 5 białych i jeden turkusowy. Nie przejmujcie się tym, że będzie się Wam troszeczkę wszystko plątać. Tak to jest, jak się pracuje z nićmi. I teraz tak. Igłę przekładamy pod osnową, wyciągamy. Koraliki przesuwamy na sam koniec. W momencie, kiedy już przesuniemy sobie koraliki na sam koniec, wszystkie koraliki powinny znajdować się pod osnową i teraz będziemy wkładać je pomiędzy nitki osnowy. Chodzi o to, żeby pomiędzy każdą nitką był jeden koralik. Nawet ładnie się samo trzyma. Teraz bierzemy nitkę z igłą i igłą przechodzimy nad osnową. Czyli w momencie, w którym koraliki szły pod osnową, wsadzimy je w osnowę, tak żeby była osnowa koralik, osnowa koralik. Nitka jest z prawej strony z igłą i teraz bierzemy igłę i przechodzimy przez te same koraliki, ale nad osnową. I są przypięte. Teraz bierzemy znowu igłę, przenosimy na prawą stronę. Nabieramy teraz koraliki z drugiego rzędu, czyli 2 złote, 3 białe i 2 turkusowe.
Przeciągamy je do końca nitki. Wkładamy koraliki między nitki osnowy i igłą przechodzimy teraz przez koraliki, ale nad osnową. Wygląda to teraz mniej więcej tak. Igła pod osnową. Kolejny rządek, czyli trzeci. I bierzemy jeden biały koralik, dwa złote, trzy białe i jeden turkusowy. Wkładamy między nitki osnowy koraliki i przechodzimy przez koraliki igłą nad osnową. I tak jedziemy cały wzór. I tym sposobem powtórzyłam cały wzór. Pokażę Wam go, byście mogli zobaczyć, jak wygląda. Z czasem zauważycie, robiąc, że nie musicie już patrzeć na wzór wydrukowany bądź na komputerze, tylko zaczniecie zauważać przy takim wzorze prawidłowości. Będzie to Wam bardzo mocno ułatwiało pracę. Na zakończenie chciałam Wam pokazać dwie moje próbne prace. Jest to bransoletka wykonana z Toho Treasure. Bardzo ładnie się mieni. Nie ma jeszcze wykończenia, jeszcze nie wiem jakie. Jest kilka możliwości wykończenia takich bransoletek. Druga praca to jest pasek do sukienki ślubnej. Znaczy mam ze sobą tylko wzór. Dostałam temat przewodni, miałam stworzyć wzór, także go stworzyłam, został zaakceptowany, po czym przeniosłam go na koraliki, na krosno. Wygląda tak.
W sukni również wyglądał bardzo ładnie. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy filmik i zapraszam do oglądania innych naszych filmików w Otwartej Pracowni.